Prowadzisz sklep internetowy i szukasz sposobu na zdobycie nowych klientów? Działasz już shoper kampaniami w Google i Facebook Ads, ale chcesz sięgnąć jeszcze dalej? Mam coś dla Ciebie. Poznaj pięć powodów, dla których warto reklamować się na TikToku. Po pierwsze, masz dostęp do prawie ośmiu milionów użytkowników w Polsce. TikTok zdobywa popularność w zawrotnym tempie, nie tylko wśród młodzieży. Ponad sześćdziesiąt sześć procent użytkowników TikToka to dorośli. Docierasz więc do tych grup, które Cię dokładnie interesują. Po drugie, Twoje reklamy nie znikają w tłumie. Reklamy wideo na TikToku naprawdę działają. Zdecydowana większość odbiorców ogląda je do końca, a ponad jedna trzecia decyduje się na zakup. Po trzecie, trafiasz do zaangażowanych odbiorców. Użytkownicy TikToka kochają sklepy internetowe. Aż dziewięćdziesiąt cztery procent z nich kupuje online. Nie musisz więc przekonywać ich do zakupu w sieci. Po czwarte, wyprzedzasz konkurencję. Większość polskich marek wciąż nie docenia potencjału reklamowego TikToka. Wykorzystaj to i zdobywaj nowych klientów tam, gdzie Twoja konkurencja jeszcze nie dotarła. I po piąte, nie musisz nic robić, aby sprzedawać na TikToku. Nie musisz zakładać własnego konta ani tworzyć materiałów. Po prostu zlecasz to nam, my rozkręcamy kampanię, a Ty tylko liczysz zyski. Skoro już znasz pięć powodów, dla których warto reklamować się na TikToku, czas więc przejść do działania. Odwiedź stronę shoper kropka p l i przekonaj się, jak możemy Ci pomóc. Zapraszam!